W tej stodole, pomimo upływu 60 lat od zbrodni, nadal leżą zakopani żołnierze Armii Krajowej zamordowani przez oddział Władysława Rypińskiego, pseudonim Rypa. Znajdujemy się w Łęgu Kościelnym, niedaleko Bielska, w powiecie płockim. Tutaj na przełomie 45 i 46 roku rozegrał się największy dramat żołnierzy Armii Krajowej z północnego Mazowsza. To właśnie tutaj był matecznik bandy Władysława Rypińskiego, pseudonim Rypa, człowieka, który odpowiedzialny jest za zbrodnie popełnione na byłych żołnierzach Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, na członkach Polskiego Stronnictwa Ludowego w 1945 i 1946 roku. Władysław Rypiński pochodził właśnie z tej wioski, z Łęga Kościelnego. Przed wojną był to zwykły biedniak, brukarz, wynajmował się do pracy u rolników, zwykły wiejski lumpenproletariat. W czasie wojny związał się z ruchem komunistycznym dowodzonym na tym terenie przez Jakuba Krajewskiego, pseudonim Kuba. Człowieka, który stał się dla Rypińskiego dowódcą i człowiekiem, który kierował jego życiem. W czasie okupacji niemieckiej sam Łęg był miejscem stacjonowania silnego oddziału Armii Krajowej dowodzonego przez Stanisława Gujskiego, przedwojennego oficera, człowieka, który Razem z Michałem Tomczakiem, Janem Nowakiem kierował działalnością Armii Krajowej na tych terenach. Otaczał opieką wszystkich mieszkańców Łęga, w tym również Władysława Rypińskiego, który pomimo tego, że był znany ze swojego flirtu z komunistami, był jednak stąd. Poszukiwany przez Gestapo Rypiński zaczął się ukrywać na tym terenie i, tak jak powiedziałem, pomimo swoich poglądów, pomimo związania się z ruchem komunistycznym, objęty został również ochroną przez Armię Krajową. To uratowało mu życie. Po wkroczeniu na te tereny Armii Czerwonej sytuacja uległa diametralnej zmianie. Pierwsze godziny wejścia Armii Czerwonej to było polowanie na żołnierzy AK, którzy byli aresztowani przez NKWD w towarzystwie byłych członków oddziału Władysława Rypińskiego, byłych alowców, którzy pokazywali, gdzie znajdowały się kwatery Armii Krajowej, gdzie mieszkali żołnierze Armii Krajowej. Wielu tych ludzi zostało aresztowanych, natomiast sytuacja w Łęgu zmieniła się diametralnie. Tutaj zaczęli rządzić ludzie Rypińskiego. Rypiński przegonił właściciela majątku tutejszego, przegonił z jego dworku, który sam zajął, zajął młyn, zajął sklep z towarami kolonialnymi i stał się panem na włościach w Łęgu. W sklepie pracowały jego córki, w młynie mielone żarno było przez jego dawnych żołnierzy. Według dokumentów, do których udało się dotrzeć w Instytucie Pamięci Narodowej, wiadomo, że Rypiński stał się magazynem żywnościowym dla Komitetu Powiatowego PPR w Płocku, a przez Jakuba Krajewskiego i Martę Ludwińską, która pracowała w Komitecie Wojewódzkim PPR w Warszawie, stał się poniekąd również magazynem żywnościowym dla władz PPR-u w Warszawie.
Główna Komisja Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Instytut Pamięci Narodowej. Protokół przesłuchania świadka.
W czasie okupacji byłem w Gwardii Ludowej od początku 1942 roku, a następnie w Armii Ludowej. Zakończyłem działalność w stopniu kapitana. Byłem kierownikiem grupy Armii Ludowej działającej na terenie powiatu płockiego, sierpeckiego, płońskiego, przasnyskiego. Po powrocie do Płocka, chyba w lutym 1945 roku, na polecenie sekretarza wojewódzkiego PPR Januszewskiego, przeszedłem do Komitetu Wojewódzkiego PPR w Warszawie na stanowisko kierownika Wydziału Rolnego, a następnie sekretarza do spraw rolnych.
Znajdujemy się przed budynkiem dawnego posterunku Milicji Obywatelskiej w Łęgu. To tutaj urzędowali ludzie Rypińskiego. Tutaj urzędował niejaki Edward Tyburski, pseudonim Pepeszka, człowiek, który był wykonawcą w większości wyroków wydanych przez Władysława Rypińskiego.
Dokładnie daty sobie nie przypominam, ale w 1945 roku Rypiński, będąc u nas w posterunku, mówił do mnie, do Lewickiego i do Michalskiego, że będzie trzeba kogoś sprzątnąć z powiatu, gdyż hulają bandy. Było to po wypadku, gdy w terenie naszym zginęło dwóch członków partii. Nazwisk sobie nie przypominam, ale było to na terenie gminy Lelice. Posterunek w tym czasie posiadał bryczkę i dwa konie. Pewnego wieczoru, gdy na posterunku byłem ja, był Lewicki, Wójcik, Stołowski i Michalski, przyszedł tam stary i oświadczył, że jedziemy w teren.
W tym miejscu rozegrał się dramat pięciu żołnierzy Armii Krajowej, którzy po rajdzie grupy Rypińskiego wśród okolicznych wsi zostali tam zatrzymani, przywiezieni do tego budynku. Po wstępnym przesłuchaniu w tym budynku ci ludzie zostali ograbieni z tego, co mieli przy sobie. Zabrano im kożuchy, ubrania, zegarki, jakieś drobne drobiazgi, które mieli przy sobie. Zmuszono ich do rozebrania się i tam w tej chwili jest dobudówka, ale to były drzwi. Tymi drzwiami zostali wyprowadzeni, przegonieni do tej stodoły. Tutaj był już przygotowany dół i tutaj w tym miejscu, on jest w tej chwili zawalony węglem, ale tam w rogu, w tamtym rogu był wykopany dół, gdzie kazano im wejść. Ci ludzie płakali, pytali się, dlaczego mają ginąć, co zrobili, dlaczego ich zabijają. Pomimo tego Edward Tyburski, pseudonim Pepeszka, właśnie z Pepeszy strzelił do nich i wszyscy zostali tutaj zamordowani i zakopani. Leżą do dnia dzisiejszego.
Jeżeli chodzi o mój pseudonim, Pepeszka, to poza mną nikt tego nie nosił. O tym, że jeden z zabranych został zamordowany od razu na polu, nie wiem. Wiem, że wtedy czterech mężczyzn zostało przywiezionych do posterunku w Łęgu. Nazwisk tych ludzi jednak nie znam. W tym czasie dowodził naszą grupą Siemiątkowski, komendant z Bielska. Ludzi tych przywieźliśmy do lokalu posterunku. Wiem, że dół w stodole był już wykopany. Kto go kopał, tego nie wiem, bo działo się to pod naszą nieobecność. Ja zostałem wyznaczony na obstawę szosy koło kościoła. Słyszałem dalej, stojąc na obstawie, strzały. Kto strzelał, jednak powiedzieć nie mogę. Czy milicjanci z Łęgu przyjechali razem z nami, tego wyjaśnić nie mogę, ale wydaje mi się, że tak. Stanowczo twierdzę, że ja w stodole nie byłem w czasie zabijania. Widziałem tylko następnie ubrania ich, jak leżały na posterunku. Co dalej stało się z tymi ubraniami, tego nie wiem.
To była niedziela. Ojciec wyszedł do studni koniowi jeszcze wody dać. A tu psy zaczęły szczekać, a psy mieliśmy ostre dwa. Zaczęły szczekać tak. Matka mówi do siostry, bo już wszystko spało. Ja tak leżał na takim wyrku. No i tego. I siostra wyleciała do tego okna, spojrzała, ale mówi, jakieś chłopy do nas idą. No i do studni i ojciec z nimi przyszedł do domu. Jeden miał automat zawieszony na plecach i pistolet w ręku, a że spust jest zabezpieczony, to tylko tak sobie wsztykał. No i nie boica się, nie boica się, mówi jeden. No i nic się nie stało. Ojciec mówi, ja jadę z tymi panami. No i na kuchnię, się przewrócę, tak założył nogę i klompy miał takie kamaszy na drewnianych zelówkach. No i on podniósł, a jeden mówi, a nie masz lepszych? Ba mówi, jeszcze się nie dorobił. No i ten klomp zasznurował, jeden, drugi. I matka mówi, Adam, weź szal i jakiś kapot. A ojciec wziął taką kurtkę sobie, kupił tu kurtkę i ten szal. No i normalnie, bez żadnego bicia, bez niczego wyszli, a ojciec jeszcze poszedł Taka torfiarnia była i tam taką bundę miał. Jak gdzieś jechał, to zakładał. No i założył, zabrał tu bundę, bo dopiero na drugi dzień matka mówi, ojciec wziął i bundę, ba, ale to już żeśmy wiedzieli, że Borowski zginął. A za moment słychać już, że i w Zagrobie Koper zginął. No i to było wszystko.
Myśmy spali, jak oni przyszli. Dziadziuś tylko siedział, był piec kaflowy i stół stał przy piecu i siedział i książkę czytał. Lampa się paliła, bo to 10 czy która wieczorem była. A mamusia spała i myśmy i siostra, i ja, i brat, żeśmy spali. Także lampę zgasili. Jak weszli, to lampę zgasili. Dziadziusia uderzył tu pistoletem, rozciął głowę tu. No i do mamusi, żeby wstawała, gdzie jest ojciec. Mamusia mówi, nie wiem gdzie, no to wstawaj i chodź z nami. No i wstała, ubrała się, też uderzyli znów tu mamusię. Pistoletem też rozcięli. I wyszła z nimi i szła, a ojciec wracał. Spotkali się na drodze. Już do domu nie przyszedł. Jeszcze później przyszli, żeby kożuch taki długi dać, bo był w krótkim kożuszku, a jeszcze długi kożuch, taki pokryty materiałem.
Mama nie rozpoznała nikogo.
Nie. Ciemno było w mieszkaniu, tylko tyle, co od światła księżyca. Twarzy nie można, ale udawali, że po rosyjsku mówią.
Była jakaś 11 godzina. No i tak myśmy się jeszcze siedzieli, rozmawiali, no ale mnie trzeba się położyć. Ale mąż nawet się jeszcze nie położył, a ja się położyłam. Ktoś do okna pukał, okno było zasłonięte, bo to ten też zasłaniali się w okno światło. I mówi, po mnie przyjechali. A ja tak zdrętwiałam, za co cię przyjechali? No i krzyczył, otwieraj, bo policja. Milicja raczej, bo to było jeszcze. No, poszedł, otworzył. Ubieraj się, bo na Sybir wjeżdża. No to brał takie grubsze rzeczy, wziął taki serta, to wszystko. No i mówi, Ten jeden mówi, grubsze weź, bo na Sybir wyjeżdża. Wziął palto, kożuch, futro takie. No i ręka, i co, a mnie zamknęli w tym pokoju, a oni do tej kuchni. Pytali go się coś. Ja pchnęłam te drzwi z siłą i otworzyłam jednego wysokiego, takim złapała za ręce i mówię, za co go jutro ci przyjdzie. Tylko widziałam, aby go tyle ręce w dybki no i odszedł. Więcej już nie rozpoznałam.
Nie rozpoznała pani nikogo.
Nieznane, bo pomaskowani po prostu. Tak, jeden, dwóch. Jeden to gruby, a jeden to wysoki, tak. Ale nie znam, nie poznałam.
Wpadli oni, zaraz sołtysa, że dlaczego 10. godzina, a jeszcze my wszyscy byli, siedzieli i sołtys jeszcze jest, żeby i do ojca, żeby się ubierał. No i wszyscy oburzeni byli i ojciec się zaczął ubierać. No i wzięli i poszli. I ojca zabrali. Ale ojciec wrócił się z jednym, ale mówi tak. Pan komendant powiedział, że jak się okupie, to me puszczą. I mama, co miała tych pieniędzy, to dała.
I wziął kożuch, czapkę karakułową, żeby się ubrał ciepło.
Tak. Tak, żeby się ubrał ciepło i pieniędzy weź.
Tak.
To się okupisz.
Jak zaczęliście szukać swoich ojców, swoich mężów? Gdzie byliście? Czy przychodziliście tutaj do tego posterunku?
Pojechałam spytać się, co się stało, bo to oni, jak on policjant to bierze na posterunek, powiedział, że jako powróci jutro. No i poszedł. Pośmieli się, to wszystko, pożartowali, więcej nic. To wszystko, ja się wypłakałam.
Myśmy tam jeździli stale na te posterunek wzywać.
Tak, nic nie pomagało. To był październik 16 grudnia.
Śledztwo w sprawie zbrodni popełnionej na tych 5 żołnierzach Armii Krajowej prowadzili ci, którzy ich zamordowali.
Tak, ale u nas to zabrali ojca do Płocka października.
Tak.
Ponieważ Rypiński poza posterunkiem w Łęgu, posterunkiem w Bielsku, posterunkiem w Lelicach,
W Drobinie.
miał w zasadzie swoich ludzi we wszystkich ważniejszych placówkach milicji i UB na terenie całego powiatu płockiego i sierpeckiego.
A nawet, proszę pana, i w Płocku.
Nie przeszkadzaj.
Ci ludzie, którzy prowadzili tak zwane śledztwo, uczestniczyli również w mordach.
Będziemy kopali, będą archeolodzy i będziemy chcieli kopać, bo według tych dokumentów to właśnie tutaj są pochowani rodzice. Historia zbrodniczej działalności bandy Władysława Rypińskiego rozpoczyna się na początku grudnia 1945 roku. Wtedy to nieznani sprawcy, w cudzysłowie, uprowadzili trzech braci komendanta miejscowej placówki Armii Krajowej Stanisława Gujskiego. Uprowadzono wówczas Kazimierza, Juliana i Ryszarda Gujskich. W tym miejscu prowadziliśmy badania poszukiwawcze zwłok braci Gujskich. Tutaj w 1945 roku znajdowała się ziemna piwnica, w której według relacji jednego z morderców przechowywane były zwłoki braci Gujskich, którzy tutaj po uprowadzeniu z domu zostali przewiezieni najpierw na posterunek w Bielsku, gdzie poddano ich przesłuchaniu, gdzie byli katowani, gdzie na jednym z nich połamano karabin w czasie przesłuchania. Z Bielska zostali przewiezieni tutaj, do tego dworku. Tam po krótkiej rozmowie z Rypińskim tutaj zostali zamordowani, w tej ziemnej piwnicy.
Przywieźliśmy wtedy kilku mężczyzn, ale ilu nie przypominam sobie. Część zatrzymanych zawiezionych zostało do Bielska, a druga część do nas, do pałacu. Wiem, że ci zawiezieni do Bielska zostali tam też zabici. Myśmy do Łęgu przywieźli trzech albo czterech. W piwnicy koło pałacu dół już był wykopany przed przywiezieniem. W piwnicy chyba był Lewicki, Michalski, Stołowski, jak mi się zdaje. Ja byłem na obstawie. Ja stałem od piwnicy około 15 metrów. W pewnej chwili, gdy już parę razy słyszałem strzały, zobaczyłem, że z piwnicy wybiega jakiś chłopak, już rozebrany częściowo z marynarki, i zaczyna uciekać w kierunku Mogielnicy. Ja zacząłem go gonić i gdy go dogoniłem, zabiłem go koło toru kolejki.
Uprowadzenie Gujskich odbiło się wśród miejscowej społeczności szerokim echem. Matka Gujskich, która rozpoczęła natychmiast poszukiwania, wśród uprowadzających rozpoznała milicjanta z placówki w Łęgu Edwarda Tyburskiego, pseudonim Pepeszka. Wrzenie wywołane uprowadzeniem ich, zaginięciem tych osób było na tyle duże, że zaniepokoiło Funkcjonariuszy Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Płocku, którzy wspólnie z sekretarzem powiatowym PPR Jakubem Krajewskim przyjechali tutaj do Łęga i w miejscowym posterunku milicji zorganizowali spotkanie z miejscową ludnością. W czasie tego spotkania ludzie mogli wykrzyczeć wszystkie żale, jakie mieli do Władysława Rypińskiego i jego bandytów. Matka Gujskich potwierdziła i powiedziała publicznie, że wśród uprowadzających ich synów był Edward Tyburski, znajdujący się na tej sali, siedzący nawet za stołem prezydialnym. W tym momencie on zerwał się i wybiegł z sali, natomiast Jakub Krajewski wspólnie z szefem UB z Płocka Tadeuszem Konopką pozostali na sali i próbowali załagodzić całą sytuację, twierdząc, że to na pewno podziemie niepodległościowe zabiło Gujskich. Była to oczywista nieprawda. Kolejne uprowadzenia ludzi związanych z PSL-em, ludzi związanych z Armią Krajową, byłych żołnierzy Armii Krajowej doprowadziły do sytuacji, że z tego terenu ludzie związani z AK wracali do oddziałów, wracali do swoich dowódców i tworzyli kolejne struktury zbrojnego podziemia niepodległościowego albo wyjeżdżali stąd.
Gdy byliśmy w Warszawie przez parę dni i mieszkaliśmy w hotelu Komitetu Wojewódzkiego Partii i wtedy razem z jakąś grupą z Warszawy pojechaliśmy w kierunku Grójca na Kielce. W Grójcu została pewna grupa, która miała też listę osób do likwidacji. Myśmy nie czekali na zlikwidowanie tej grupy, a tylko pojechaliśmy dalej. Myśmy mieli swoje zadanie do wykonania. Nasza grupa prowadzona też była przez kogoś z Warszawy. Na temat tej akcji nie chcę składać wyjaśnień. Dopiero po powrocie do Warszawy dowiedziałem się, że jeden z likwidowanych w Grójcu wygrzebał się z dołu i rozrabia.
Według obliczeń historyków z Instytutu Pamięci Narodowej banda Rypińskiego zamordowała na terenie Mazowsza około 100 polskich patriotów. Pomimo działalności na tym terenie struktur 11. Grupy Operacyjnej Narodowych Sił Zbrojnych Władysław Rypiński miał niebywałe szczęście, wymykając się żołnierzom podziemia, którzy wydali na niego wyrok śmierci.
Jednak trwało to do października 1947 roku. Właśnie wtedy, jako gminny przewodniczący Gminnej Rady Narodowej w Łęgu, zwołał niedaleko stąd, w Chudzynku, we wsi Chudzynek, zebranie rolników, których namawiał do utworzenia spółdzielni, do zapisywania się do spółdzielni. Polecenie zorganizowania tego spotkania wydał miejscowemu sołtysowi, który okazało się był jednym ze współpracowników Narodowych Sił Zbrojnych, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, konkretnie 11. Grupy Operacyjnej NSZ działającej na tym terenie. Tak się również stało, że w tym samym dniu, kiedy zostało zwołane spotkanie, w Chudzynku stacjonował oddział dowodzony przez porucznika Franciszka Majewskiego, pseudonim Słony. Rypa wszedł po prostu do jaskini Lwa. W momencie, kiedy wjechał do Chudzynka, cała wieś została otoczona przez ludzi Franciszka Majewskiego Słonego. Natomiast to miejsce tutaj, gdzie się znajdujemy, obsadził patrol dowodzony przez sierżanta Wiktora Stryjewskiego, pseudonim Cacko. To jest droga wiodąca z Chudzynka do Łęga. Rypiński po spotkaniu wracał bryczką do Łęga i właśnie w tym miejscu został wykonany na nim wyrok śmierci. Władysława Rypińskiego dosięgła ręka sprawiedliwości. Sprawiedliwości polskiego podziemia niepodległościowego. Natomiast żaden z jego ludzi, żaden z morderców, którzy dopuścili się tych ohydnych zbrodni, nigdy nie poniósł kary. Niektórzy zostali skierowani do pracy w Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, do Komendy Wojewódzkiej Milicji w Warszawie. Edward Tyburski, najbardziej ohydna postać tych wydarzeń, został oficerem Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wszystkie kolejne śledztwa, które były prowadzone w okresie komunistycznym, doprowadzały tylko do tego, że sprawcy byli uniewinniani, puszczano im w niepamięć popełnione zbrodnie. Natomiast kuriozalnym jest orzeczenie sądu z 1958 roku, który oddalając sprawę zbrodni popełnionych przez grupę Rypińskiego, w uzasadnieniu napisał, że owszem, dopuścili się ci ludzie zbrodni, ale ze względu na ich okupacyjne przeżycia i młody wiek należy puścić to w niepamięć.